Zastanawialiście się kiedyś, kto jest największym dłużnikiem świata? Po prostu, kto pożycza najwięcej pieniędzy? No i chyba nie będzie niespodzianką, że są to oczywiście Stany Zjednoczone, które biją wszystkich na głowę pod względem tego, ile wyemitowały długu w postaci obligacji i bonów skarbowych. No dobra, no ale kto to wszystko kupuje? Kto ma ten dług w portfelu? No albo inaczej, w czyjej kieszeni siedzą Stany Zjednoczone? Zapraszam do materiału. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB, czyli największy tego typu podmiot w Polsce, notowany na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, no i który w dodatku pozwala handlować akcjami i ETF-ami bez prowizji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Jeżeli nie masz jeszcze konta w XTB, no to link, z którego możesz to zrobić, znajdziesz w opisie. Gospodarka Stanów Zjednoczonych wciąż jest tą największą, tą najpotężniejszą siłą, no i oczywiście wbrew temu, co jeszcze jakiś czas temu było powszechną opinią, w najbliższych latach raczej się to nie zmieni. Chiny wciąż są daleko za Stanami Zjednoczonymi i dla nikogo nie powinno być też specjalnym zaskoczeniem, że właśnie Stany Zjednoczone są też największym dłużnikiem świata. USA mają bezapelacyjnie największy dług publiczny spośród wszystkich krajów, czyli mówiąc prościej, wypuściły na rynek obligacje i bony skarbowe o największej łącznej wartości. Z danych amerykańskiego Departamentu Skarbu, który jest emitentem rządowych papierów dłużnych, wynika, że już na początku tego roku dług publiczny Stanów Zjednoczonych zbliżył się do kwoty rekordowych 31,5 biliona dolarów. No i tym samym oczywiście osiągnął górną granicę długu publicznego. O tym, czym jest ten limit zadłużenia Stanów Zjednoczonych, czy Stanom grozi bankructwo i co musi się wydarzyć po tym, jak ten limit został przekroczony. Nagrałem o tym osobny odcinek, więc odsyłam do niego, żeby nie przedłużać tego wideo. On gdzieś tutaj się pojawi najprawdopodobniej. Oczywiście dług publiczny Stanów Zjednoczonych jest najwyższy w historii. Chociaż od samej bezwzględnej kwoty ważniejsze jest to, że on stanowi aż 124% amerykańskiego PKB za 2022 rok. To jest oczywiście bardzo dużo, ale historyczny rekord jak dotąd pochodzi z pandemicznego 2020 roku, kiedy dług publiczny Stanów wynosił 130% wartości produktu krajowego brutto USA. Swoją drogą, tak naprawdę amerykański dług publiczny po raz pierwszy w historii zrównał się z PKB w 2013 roku. Wtedy zadłużenie Stanów było prawie dwa razy niższe niż obecnie, no bo wynosiło 16,7 biliona dolarów. No ale oczywiście nie o tym jest dzisiejsze wideo. O tym, jak duża jest skala długu publicznego Stanów Zjednoczonych, świadczy fakt, że na drugim miejscu pod tym względem znajdują się Chiny.
No i zadłużenie Chin przekroczyło niedawno 13 miliardów dolarów, czyli jest ponad dwa razy mniejsze niż Stanów Zjednoczonych. Na trzecim miejscu pod względem długu publicznego jest Japonia z ponad trzykrotnie niższym zadłużeniem na poziomie 10 bilionów dolarów. Obsługa amerykańskiego długu, czyli przede wszystkim wypłata odsetek, ale też spłata papierów, którym już mija termin wykupu, przez pierwsze 2 miesiące tego roku kosztowała rząd Stanów Zjednoczonych ponad 307 miliardów dolarów i to stanowi 12% wszystkich wydatków federalnych, jakie Stany Zjednoczone musiały ponieść. Wiemy już, że Stany są bezapelacyjnie największym emitentem papierów dłużnych, no i co więcej, w zasadzie wszyscy chcą te papiery dłużne kupować. Obligacje i bony skarbowe Stanów Zjednoczonych są powszechnie uznawane za najbardziej wiarygodne instrumenty dłużne na świecie. Ich rating kredytowy to w zasadzie u każdej agencji tak zwane AAA, czyli AAA, najwyższy rating z możliwych. Jak dotąd też nigdy w historii Stanów Zjednoczonych nie doszło do defaultu papierów skarbowych, czyli po prostu nie doszło do sytuacji, w której wyemitowany dług okazałby się niewypłacalny, niespłacalny przez emitenta, czyli przez rząd USA. Oprócz tego amerykańskie papiery dłużne mają po prostu największą płynność ze wszystkich. Dlatego też przez różne podmioty są traktowane po prostu jako ekwiwalent gotówki. Nie powinno dziwić, że amerykańskie obligacje i bony skarbowe tak naprawdę znajdują się w portfelach większości krajów, banków inwestycyjnych, banków centralnych i dużych przedsiębiorstw z całego świata, no ale też samych amerykańskich instytucji rządowych. I trzeba zwrócić uwagę na to, że na koniec lutego z tego całego ponad 31-bilionowego długu Stanów Zjednoczonych prawie 7 bilionów dolarów, czyli ponad 20%, stanowiły te papiery, które trzymały na swoich portfelach, na swoich kontach właśnie różne amerykańskie instytucje rządowe, z których najwięcej posiada Social Security Administration. To jest taki odpowiednik naszego ZUS-u. Na koniec marca w bilansie amerykańskiej Rezerwy Federalnej znajdowały się obligacje skarbowe o łącznej wartości ponad 5,3 biliona dolarów. No i można powiedzieć, że to właśnie Fed jest największym pojedynczym posiadaczem papierów dłużnych Stanów Zjednoczonych. No dobra, ale co z resztą świata, z innymi państwami, z inwestorami instytucjonalnymi, którzy mają w portfelu amerykańskie papiery dłużne? Jeśli chodzi o banki centralne, no to nie tylko amerykański Fed ma w portfelu obligacje skarbowe USA, no bo można je znaleźć w bilansie większości czołowych banków centralnych na świecie. Łącznie jednak wszystkie zagraniczne banki centralne, które upubliczniają swój bilans, mają dużo mniej amerykańskiego długu niż sam Fed, bo wartość wszystkich obligacji Stanów Zjednoczonych w portfelach banków centralnych poza Fedem na koniec marca wyniosła niecałe 3 biliony dolarów, No i można powiedzieć, że w zasadzie ta wartość od dekady nie ulega specjalnym zmianom. Czego oczywiście nie można powiedzieć o bilansie samego Fedu i to widać doskonale na wykresie. Departament Skarbu Stanów Zjednoczonych co miesiąc publikuje dosyć szczegółowe dane na temat tego, ile amerykańskich obligacji znajduje się u inwestorów zagranicznych z podziałem na kraje. I tak na przykład na koniec stycznia tego roku w rękach zagranicznych inwestorów znajdowały się obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych o łącznej wartości ponad 7,4 biliona dolarów, co jest niewielkim spadkiem w porównaniu do zeszłego roku, bo wtedy było to ponad 7,6 biliona. Więc można powiedzieć, że mniej niż 1/4 całego długu Stanów Zjednoczonych znajduje się na portfelach inwestorów spoza Stanów Zjednoczonych. Dla niektórych może być pewnym zaskoczeniem fakt, że najwięcej amerykańskiego długu skarbowego trzymają w swoich portfelach Japończycy, którzy już w połowie 2019 roku pod tym względem wyprzedzili Chiny. Na koniec stycznia wartość długu USA na kontach Japończyków przekraczała 1,1 biliona dolarów. Z tym, że oczywiście trzeba pamiętać o tym, że to nie oznacza, że Stany Zjednoczone w cudzysłowie siedzą w kieszeni japońskiego rządu, no bo w tej chwili to jest kwota odpowiadająca 1/30 części całego długu publicznego Stanów Zjednoczonych. No i ta kwota to nie jest wyłącznie, nie składa się na nią wyłącznie to, co japoński rząd ma na swoich kontach. Na drugim miejscu mamy Chiny, które wprawdzie nie mają najlepszych relacji ze Stanami, no ale to im nie przeszkadza w kupowaniu długu Stanów Zjednoczonych. Z tym, że Chiny już od kilku lat można powiedzieć, że redukują wartość swojego portfela amerykańskich obligacji, chociaż można powiedzieć, że odbywa się to przede wszystkim na papierze, bo w tym zestawieniu krajów z największą ekspozycją na amerykański dług może dziwić na przykład Belgia na czwartym miejscu, albo jeszcze mniejszy Luksemburg na miejscu piątym, albo tym bardziej Kajmany na miejscu siódmym. W przypadku Belgii szacuje się, że około 40% tej deklarowanej wartości obligacji ze Stanów Zjednoczonych tak naprawdę należy właśnie do Chin. Podobnie w przypadku Luksemburga, w którym zarejestrowane są międzynarodowe fundusze prowadzące duże portfele obligacji skarbowych dla swoich klientów, więc w tej kwocie tak naprawdę zawierają się obligacje należące do inwestorów z całego świata. No i nie inaczej jest też w przypadku wspomnianych już Kajmanów, które w 2016 roku przez chwilę były nawet trzecim największym posiadaczem amerykańskich obligacji na świecie, a teraz są na miejscu siódmym.
I to wszystko mimo faktu, że jest to kraj, który zamieszkuje mniej niż 100 tysięcy osób. Tak duża wartość amerykańskiego długu, w tej chwili to jest ponad 285 miliardów dolarów, zgromadzona na tej niewielkiej wyspie, no wynika przede wszystkim z tego, jak nie trudno się domyślić, że jest ona rajem podatkowym. No i sporo funduszy hedgingowych jest tam zarejestrowana i tak naprawdę na tę kwotę składają się portfele inwestorów z całego świata. Jeśli chodzi o Polskę, no to obecnie inwestorzy zarejestrowani w naszym kraju posiadają ponad 40 miliardów dolarów amerykańskiego długu. Trzeba jednak pamiętać, że te wszystkie dane, które publikuje Departament Skarbu Stanów Zjednoczonych, one nie są nam w stanie precyzyjnie wskazać, kto ma w swoim portfelu konkretne obligacje skarbowe USA, czego doskonałym przykładem są właśnie chociażby Kajmany, Belgia czy Luksemburg. I też oczywiście, jeżeli chcemy konkretne podmioty sprawdzić, na przykład jakieś banki inwestycyjne czy fundusze, no to w ich raportach finansowych możemy znaleźć informacje o tym, jaką część ich aktywów stanowią amerykańskie obligacje skarbowe. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie ciekawy i że czegoś się z niego dowiedziałeś, dowiedziałaś. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, subskrybuj kanał FXMAG. No i oczywiście, jeżeli jakieś pytania Ci się nasuwają po obejrzeniu tego odcinka, nie wiem dlaczego mówiąc o pytaniach zrobiłem tak, ale jeżeli jakieś pytania się pojawiają, nasuwają, no to oczywiście sekcja komentarzy stoi przed Tobą otworem, a ja czekam na różne sugestie, pytania, które mógłbym zawrzeć w kolejnych odcinkach. A teraz pozostaje mi się pożegnać, więc cześć. Do zobaczenia.